Burmistrz Polkowic, podsumowując dwa i pół roku swojej kadencji, zaznacza, że ten czas był przede wszystkim zdominowany przez pandemię koronawirusa.
Zdrowie mieszkańców stanęło na pierwszym miejscu i wszelkie działania związane z uchronieniem zdrowia i życia mieszkańców Polkowic były, były najważniejsze. Liczne działania związane z pomocą w trakcie pandemii, zwłaszcza dla grup najsłabszych, seniorów, osób samotnych, ale również wspieranie Polkowickiego Centrum Usług Zdrowotnych, Polkowickiej Przychodni, czy też okolicznych szpitali,
Według wyliczeń gmina Polkowice przeznaczyła na wydatki związane z pandemią około pięciu milionów złotych. Gdy weźmiemy pod uwagę inwestycje, to pieniądze zostały wydane między innymi na budowę Alei Jana Pawła drugiego oraz na renowację wiatraka.
czyli tego symbolu Polkowic, ale to są te również drobniejsze inwestycje zarówno na terenie miasta, takie chociażby jak inwestycje w infrastrukturę sportową, czy też w poszczególnych sołectwach.
Obecnie roczny budżet gminy Polkowice jest szacowany na około trzysta milionów złotych. Burmistrz Puźniecki przy okazji spotkania z dziennikarzami zadeklarował, że będzie się ubiegał o kolejną kadencję, ale jeszcze w tej obecnej ma wiele rzeczy do zrealizowania.
Druga część kadencji to, miejmy nadzieję, już ta część spokojniejsza, w której pożegnamy sytuacje związane z epidemią, ale to, to w dalszym ciągu będą bardzo duże nakłady na służbę zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze i będziemy też tak starać się przystosowywać służbę zdrowia, aby, aby odpowiadała na, na te najnowsze wyzwania.
Poza tym w planach polkowickiego ratusza jest między innymi zakup kolejnych ekologicznych autobusów.